Witam bardzo serdecznie dzisiaj. Ja, czyli Agnieszka Kaczmarek, redaktor szkolnej strony internetowej oraz Mikołaj Wilczyński, który stoi za kamerą, chcielibyśmy Was zaprosić na hemonstrację, podczas której uczniowie, ale także pracownicy naszej szkoły oddają krew.
Takie akcje po prostu są bardzo potrzebne. Zapotrzebowanie na krew w Polsce jest bardzo duże. Jeśli w rozmowach z moimi znajomymi, którzy pracują w szpitalu, po prostu oni twierdzą, że nieważne ile krwi, nieważne w jakich ilościach była oddana, zawsze będzie potrzebna, zawsze jest brak tej krwi. A dzięki temu ludzie wiedzą, że są do czegoś potrzebni, że dzięki temu mogą uratować czyjeś życie, które zawsze jest zagrożone. Jeśli życie jest zagrożone, zazwyczaj jest wtedy potrzebna krew. A takie akcje powinno być jak najwięcej, bo banki krwi, no wiadomo, nie są niewyczerpalne, a jak się wyczerpią, to będzie gorzej.
Czy oddawanie krwi bardzo cię bolało?
Wiesz co, najgorsze jest to już duże ukłucie, bo widzisz, że to jest wielka igła, a wciśnięcie drobną igłą, ale można przeżyć, nie?
Czyli jest strach tylko przed wielką igłą.
<laughs> Jak zawsze. Przynajmniej w przypadku takich wielkich facetów jak ja. Nie wiem, jak mogę zachęcić, ale jeżeli masz świadomość tego, że możesz pomóc, oddając jakby część siebie, no to na pewno to jest jakaś motywacja, żeby działać, nie?
Uważam, że jest to jedyne, co mogę dać za darmo od siebie i nikt mi nie powie, że jestem, powiedziałbym brzydko, ale musiałbym zapipkować, więc nikt mi nie powie, że jestem zły, jak oddaję krew. No i po prostu uważam, że jeżeli ja kiedyś będę potrzebował krwi, to ucieszę się, jak ktoś odda krew dla mnie.
Ja tak samo czuję się w obowiązku po prostu oddać krew. Jak sam bym uległ wypadkowi, to chcę dostać krew, żeby ocalić swoje życie. Dlatego uważam, że ta krew powinna być w banku, ją oddaję. Dają za darmo jeszcze czekoladę, więc czemu by nie?
Ja nie lubię czekolady, ale mam zero, więc przydaje się zero.
Krew to jest taki lek, którego jeszcze nasz przemysł farmaceutyczny nie jest w stanie wytworzyć. I Każdy może się znaleźć w sytuacji takiej, że krew uratuje mu życie albo poprawi stan jego zdrowia. Także należy myśleć o tym, żeby pomóc też innym, nawet jeżeli w tej chwili wydaje się, że mnie nic nie grozi, moja rodzina jest zdrowa. To jest po prostu taka ludzka solidarność.
A jakie osoby mogą oddawać krew?
Krew mogą oddawać osoby dorosłe, to znaczy po ukończeniu XVIII wieku do 65, ale pod warunkiem, że to jest osoba w dobrym zdrowiu. W szpitalach są potrzebne wszystkie grupy krwi, bo taki przekrój grup krwi, jaki jest wśród chorych, taki jest w społeczeństwie. Ponieważ mniej osób jest RH ujemnych, ma grupę RH minus, ta krew jest szczególnie poszukiwana, ponieważ też i wśród krwiodawców nie ma tak licznej reprezentacji jak przy osobach, które mają krew grupy RH dodatniej.
A jeszcze jak często możemy oddawać krew i jakie ilości?
Mężczyzna może oddawać 6 razy w roku po 450 ml, a kobieta 4 razy w roku też po 450 ml.
Razem z nami odwiedziliście małą salę, w której uczniowie, ale także nauczyciele naszej szkoły oddali swoją krew, która jest potrzebna wielu osobom. Ta hemonstracja pokazała, że uczniowie, ale także nauczyciele i pracownicy nie są obojętni i mają odwagę poświęcić trochę czasu dla innych. I zachęcamy Was do odwiedzenia naszej strony internetowej www.2lo.gorzow.pl, naszego kanału na YouTubie oraz naszego oficjalnego profilu na Facebooku. Dziękujemy za uwagę.